Będą szukać w polach, choć nie o wietrze tu mowa. Możliwe, że na terenie gmin Odolanów i Przygodzice są pokaźne złoża miedzi. Czy w południowej Wielkopolsce już wkrótce powstanie zagłębie tego surowca? Przekonamy się wkrótce.
W Odolanowie wydobywany jest już gaz w zakładzie P G N I G Crio. Istnieje jednak szansa, że w przyszłości na terenie tej gminy będą eksploatowane także inne złoża, tym razem miedzi. Skąd taka możliwość? Zastępca burmistrza gminy Odolanów Witosław Gibasiewicz wyjaśnia, że najpierw potrzebna jest koncesja na rozpoczęcie prac poszukiwawczych.
To jest to koncesja, którą będzie wydawało Ministerstwo Środowiska. Firma, która będzie prowadziła prace poszukiwawcze, zwróciła się o taką koncesję do Ministerstwa Środowiska, a gminy, na terenie których będą prowadzone te prace badawcze, w tym Odolanów, zostały poproszone o zaopiniowanie tej koncesji.
Taka pozytywna opinia została wydana przez gminę Odolanów w formie postanowienia. Urzędnicy mają nadzieję, że koncesja zostanie wydana i prace poszukiwawcze będzie można wkrótce rozpocząć.
Same poszukiwania będą trwały dość długo, bo zgodnie z wnioskiem okres ten będzie trwał blisko sześćdziesiąt miesięcy.
Miedzianą sensacją pachnie także w Przygodzicach. Jak podkreśla Krzysztof Rasiak, wójt gminy Przygodzice, pod tymi łąkami mogą leżeć spore pokłady rudy miedzi.
Po cichu liczymy na pozytywne wyniki badań geologicznych. Niedawno zaopiniowaliśmy pozytywnie dla Ministerstwa Środowiska projekt koncesji dla firmy między innymi badającej i liczymy na to, że te wyniki będą takim pozytywnym dla całego obszaru Doliny Baryczy.
Jeżeli przypuszczenia się potwierdzą i dotychczas udokumentowane informacje o złożach miedzi na terenie zarówno gminy Odolanów, jak i gminy Przygodzice będą atrakcyjne dla koncesjonariusza, może on poczynić kolejny krok, czyli wystąpić o udzielenie koncesji na wydobycie.
Na tym etapie mówienie o wydobyciu bez zakończenia prac poszukiwawczych byłaby troszeczkę przedwczesna, chociaż z dołączonych dokumentów do samego wniosku wynika, że złoża miedzi znajdujące się w, na obszarze gminy Odolanów są na tyle ciekawe, że są nawet porównywalne ze złożami polkowickimi dużego, największego w Polsce zagłębia miedziowego.
Miedź znaleziono podczas wcześniejszych badań tutaj na terenie gminy Przygodzice.
Tak, wcześniejsze odwierty wskazały już na pokłady rud miedzi i nie tylko.
Na terenie gminy Odolanów będą zlokalizowane dwa odwierty i jeśli zasobność złóż zostanie potwierdzona, dojdzie do fazy uzyskiwania koncesji na wydobycie.